Niech będzie pochodzone. Dzisiaj zaczynam w tym samym miejscu co ostatnio. Póki jeszcze nie puściło, yy, nie puściły krzaki liści, to postaram się pochodzić tutaj, gdzie znalazłem tego szeląga. Yy, pokręcić się. No dzisiaj jest niedziela palmowa. Parking jest pusty, ludzie raczej się tutaj nie pojawią. Przynajmniej nie tak rano jak ja. Także mam trochę spokoju i będę se tutaj, będę se tutaj biegał. Także biegam. Pierwszy sygnałek dzisiejszego dnia. To jest przy samej drodze. Przy skrzyżowaniu biegam po tych krzaczorach. Jakiś coś. Co to jest? Jakiś pieniądz. A to nasz współczesny w sensie. dziesięć, a dziesięć groszy to nie współczesne, tylko pyryle. dziesięć groszy pyryle. Ale znowu zaczynam od monety. Także już jest dobrze. Już jest dobrze. Zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Biegnę. Jest sygnał stały znowu. Tam miałem te dziesięć groszy. Uszedłem tutaj dosłownie trzy metry. Stałe siedemdziesiąt dwa, także kopię i zobaczę, cóż to ciekawego mi ten las przyniósł w tej, w tej chwili. No, tym razem już nie jest tak pięknie. Kapsel od Mazowszanki. Także tamtym razem był kapsel i moneta na początku, tym razem jest tak samo. Ale dobra. Najważniejsze, że się rozpogadza. Słońce zaczyna wychodzić, także będzie miły dzień. Kolejne e, znalezisko. trzydzieści trzy sygnał. Jest łódeczka, ale ta jest w stanie naprawdę fajnym. O nie, rozwalona. Kurczę, taka ładna. No ale nic. Zabieramy. Słuchajcie, jest dzisiaj szczęśliwy dzień. Sygnał pięćdziesiąt sześć. Jest kolejna moneta. Nie wiem, co to jest.
Zaraz yy, przeszczotkuję i zobaczę. No, delikatnie to yy, zrobiłem. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest dwa grosze międzywojenne. Stan słabiutki. Stan słabiutki, ale jest. Jest normalnie obok tego, tutaj zakopałem. A teraz tu mam stały sygnał. Podejrzewam, że może być też fajna, fajna sprawa. Zaraz wykopałem. Coś tutaj jest. Jest okrągłe coś. I co my tu mamy? No tutaj wchodzę przy tym skrzyżowaniu. Muszę to szczoteczką potraktować. Szczęśliwy dzionek dzisiaj jest. Yy, pięć groszy międzywojenne. Także kolejne. Kolejna moneta. Łódeczka monety. No i śmiecie też się trafiły, ale tego nie pokazywałem. O, trzeba będzie to popracować nad tym w domu, może się coś z tego będzie jeszcze uda, uda się coś z tego uratować. Może nie są to pierwszowojenne znaleziska, ale te są bardzo ładne monety, przynajmniej moim zdaniem najładniejsze z wszystkich polskich. Także cieszę się. Takie znalezisko droga centralnie przy samej drodze. Jest łuska. Samochody jeżdżą. No ja tutaj kawałek historii odkryłem. Słoneczko wyszło, pogoda się zrobiła. Jest ekstra. Biegnę dalej. Takie cudo wyszło. Wygląda na jakąś klamerkę, która już nie ma środka. Sygnał był na monetkę taki pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, jakaś klamerka od czegoś, sprzączka taka. Ale taki sygnał do kopania, także takie znalezisko, o. Ale i tak udany dzionek póki co. Yy, następna, następna rzecz. Sygnał trzydzieści pięć na to był. I to jest łuska. Coś tu jest na niej. Coś tu jest na niej napisane.
Napisane jest tyle, że nic nie widać. I kawałeczek obok druga. Druga taka sama. Druga taka sama, też nic na niej. Też nic na niej nie jest. Nie jest widać. Nie wiadomo, co to za rok jest. Ale o, wojenne tematy. Jakieś tu mi śmignęło. Jakieś. Jest kilka sygnałów, tak jak rusza cewką jeden koło drugiego, ale coś mi tutaj śmignęło takiego okrągłego. Na wierzchu kopnąłem, nie wiem, czy to... O, coś tutaj, coś tu jest, jakaś, to świeżyzna jest jakaś. Co to jest? dziesięć groszy. dziesięć groszy, ale tutaj jeszcze są sygnały. dwa tysiące dziesiąty. Czyżby znowu jakiś leśnik tutaj się kręcił i mu się posypało? No dobra, biorę dziesięć groszy. Cicho tam. A coś na wierzchu było, bo coś nogą ruszyłem. Tą liście przegarabiłem nogą i tu jeszcze coś jest. No to drugie to jednak się okazała łuska. Przegarnąłem ją, musiała na wierzchu leżeć. Garnąłem ją nogą. Także obok tych dziesięciu grosinów, co się komuś posypały, łuska. Tyle w temacie. Sygnał pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, ale zobaczymy zaraz go pójdziemy, bo wygląda na to, że jest w miarę na wierzchu. Może to znowu jakaś moneta. A, moneta. O, jaka moneta. Taka moneta. Jeszcze porozwalane. No ale dobra, no znalazłem, muszę zabrać. Taki los. Monetę wziąłem, to muszę wziąć teraz tulipana.
No i oczywiście takie cudo, cudo. Tego też nie może zabraknąć na każdym wypadzie leśnym. Jak są łuski, to muszą być i pociski. Ale nie mam kulki od szrapnela. Nie mam narzędzia żadnego. Nie mam obrączki od gołębia. Szczepionkę na lisa miałem. Że jeszcze dużo rzeczy mi brakuje, żeby normę wykonać. No i znalezisko. Takiego w lesie jeszcze się nie, nie dorobiłem. Termostat. Zakładam, że to tutaj od tych ludzi, co te prace prowadzili. Się nie robi, panowie leśnicy. Chodzę sobie teraz na takiej wyrębie. Sygnał czterdzieści. Łuska od Mosina. Ale taka krucha już, że się rozpadła w rękach. Chyba sobie jeszcze tutaj chwilę pośmigam, ale już bliżej końca raczej, bo już mnie nóżki bolą. I co? Mówiłem, że nie mam ptasiej obrączki. No to już mam. No i jak nie było, to nie było. A teraz jest kolejna. Kolejna jest zero trzy. Inny kolor. Także już kolorowo się zaczyna znowu robić. Normalnie hat-trick. Hat-trick. Trzy sygnały po kolei. Trzy obrączki. To jakaś fest malutka. Coś tu w ogóle na niej będzie? Nic na niej nie widać. Nic na niej nie widać, ale jest trzecia z rzędu. Żeby tak monety wpadały. Byłoby fajnie. To wszystko zależy od tego, co to jest chyba za wielkość, albo co to jest też za materiał, bo jest kolejna. Tutaj już jest pięćdziesiąt sześć sygnał. Na tamtą jedną był dwadzieścia dwa, na tą drugą czterdzieści, chyba dwa, a na tą jest pięćdziesiąt sześć. Czwarta. W tej okolicy normalnie nieźle tutaj ktoś grasował. Jakiś jastrząbek. Oj panowie leśnicy, tu normalnie będziemy się gniewać. Butelka po wodzie. Nie zabrali.
Raz. Druga. Tam wcześniej wziąłem trzecią. Wszystko świeżyzna. Także super przykład. Nie ma co. Ale ja to zabiorę. Nie będę taki jak oni. Już chyba ostatni sygnał dzisiaj. Bo, znaczy no jeszcze będę wracał do auta, więc znając życie będę, nie będę wyłączał sprzętu, ale na tą chwilę to już jest ostatni sygnał pięćdziesiąt sześć. Udało się znaleźć kolejną, kolejną monetkę. I to jest też mało czytelne, ale patrzę na to, to jest jakiś jeden grosz. Jeden grosz międzywojenny, także dzisiaj jest wypad międzywojenny. Już będzie trzecia moneta z tego okresu. Ale to wszystko jest do czyszczenia w odpowiednich warunkach, nie tutaj do tarcia bezsensownej. Podkówka się trafiła jeszcze. Zresztą strasznie zużyte jest, ale nie wiem, czymś tu podbite jeszcze. No jest. Takie znalezisko, że brzegiem szedłem przy ulicy, przy tej dróżce i jest. Tyle. Robactwo już się pobudziło, tylko słońce weszło i już latają jakieś, nie wiem co to jest, latawice, ale tutaj taka dziura, nie wiem czy to wygrzewały zwierzaki. I tutaj był sygnał. I tutaj jest takie, takie coś się wygrzewało. To będzie guzik chyba, bo widzę tutaj ma ucho, ale muszę go szczoteczką potraktować. Kurczę, w takiej dziurze. No jednak warto wszędzie poszukać. Zaraz go próbuję troszeczkę chociaż szczotką. Tak delikatnie go szczoteczką tylko ruszyłem. Może być fajny z tego względu, że jakieś zdobienia tutaj ma. Ciekawe, czy to jest bardzo stare, ale jest tak z uchem. Tutaj jakieś są od środka widać napisy, ale to trzeba delikatnie to w domu spróbować. Jakby kotwica. Nie wiem. Nie ruszam tego. W domu się z tym pobawię tak na spokojnie. Ale sympatyczne znalezisko. Pierwszy guziczek. Luks. Podoba mi się. Słuchajcie, może narzędzia nie znalazłem, ale znalazłem część od narzędzia. Tego to akurat nie będę brał. No jak oni tyle piwa wypili, to wcale się nie dziwię, że im się prowadnica wygięła w pilarce. Niech sobie sami to posprzątają.
Także tak. Także teraz to już e, skończyłem na definitywnie. Rozłożyłem się z całymi tymi pakunkami śmieci. Nie będę tego wyciągał, ale jest jak widać. Puszek po tych leśnikach trochę się zebrało. Oprócz tego i jakieś takie korki, kapsle i inne pierdolety, które zawsze się wykopuje. Trochę militarki, kolcoki, znaczy czubki od pocisków, łuski, yy, łódeczki. Yy, gołębiowy dzień dzisiaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć yy, tych obrączek, biżuteria. Normalnie jak u jubilera, do wyboru, do koloru. Yy, dziesięć groszy współczesne, dziesięć groszy P R L. Yy, no i te międzywojenne jeden, dwa i pięć bodajże, ale to trzeba dopiero doczyścić, żeby to się przekonać na sto procent. jeden i, i dwa to jest, a to, to nie wiem, takie duże, ale no wyczyszczę. Yy, jakaś klamerka i, i guzik. To wszystko w tym temacie. Także o, tam sobie ktoś z psem spaceruje, a raczej z psami. Teraz mnie tutaj zjedzą. Także na ten czas to byłoby tyle. Już tu się dzisiaj nic nie wydarzy, chyba że mnie te psy zaatakują. I tyle. Także do następnego odcinka.